I think it is a really great achievement that we are all here together to um, discuss and to reflect on science together.
To jest konferencja bardzo nietypowa, dziwna, nietypowa dla naukowców, dlatego że właściwie głównym jej odbiorcą to są powszechni ludzie. Także pomimo tego, że te prezentacje są, mają znamiona naukowe, mówione jest to wszystko prostym językiem, zadaniem E S O F jest wciągnąć jak najwięcej naukowców w dialog ze społeczeństwem.
Idea jest taka, że to jest otwarta konferencja, na którą może każdy przyjść, nie tylko ten związany z naukiem, czy, z nauką czy szkolnictwem, ale, ale każdy, kto ma tylko ochotę.
Jest bardzo wiele stanowisk, ludzie bardzo wiele pomysłów przedstawiają, różne swoje projekty, wszystko, wydarzenia. Bardzo wiele po prostu ludzi ze świata nauki, ale jestem pod wrażeniem po prostu tego wszystkiego.
Niesamowite jest to, ile tu jest e, ludzi związanych z nauką. Panele są bardzo ciekawe. E, Przede wszystkim to, ile tutaj można ludzi spotkać, to jest naprawdę e, super sprawa.
Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie przez różnorodność aktywności, które tutaj możemy odbyć.
Zafascynowana nauką, fajnie coś się dowiedzieć ciekawego, można też popróbować nowych rzeczy, więc takie fajne doświadczenie.
Jest to kulminacja obchodów Miasta Nauki. Katowice taki tytuł uzyskały jakiś czas temu. Cały rok obchodzimy, świętujemy właściwie fakt, że Katowice są tym miastem nauki. Organizujemy różnego rodzaju imprezy. To są zazwyczaj imprezy o charakterze bardzo, bardzo otwartym dla dzieci, dla młodzieży, dla dorosłych, studentów, nawet emerytów i rencistów.